Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Z przyjemnością, czyli w podcaście, w którym rozmawiamy sobie o diecie, o zdrowiu i o stylu życia. Ja nazywam się Joanna Skawińska, jestem dietetyczką kliniczną i od ponad 7 lat działam w sieci jako Dieta z Przyjemnością, w tym od ponad 5 lat prowadzę własną poradnię dietetyczną. W dzisiejszym, piątym odcinku podcastu porozmawiamy sobie o podjadaniu, o tym, czym w zasadzie to podjadanie jest, dlaczego podjadamy, no i w końcu o tym, jak sobie z tym podjadaniem radzić. Najogólniej rzecz ujmując, podjadanie możemy zdefiniować jako jedzenie przekąsek pomiędzy głównymi posiłkami. No i jeśli jako główne posiłki definiujemy śniadanie, obiad i kolację, to wszystko to, co zjemy pomiędzy nimi, to w zasadzie podjadanie. Warto tutaj zaznaczyć, że jeśli jesz drugie śniadanie lub podwieczorek, to je także możemy zaliczyć do tej grupy głównych posiłków, no i wtedy podjadaniem będzie to, co zjadamy pomiędzy tymi 4 bądź 5 posiłkami. To, co ciekawe, a na co nie zawsze zwracacie uwagę, to to, że przekąski to nie tylko pokarmy stałe. Jogurt pitny czy Coca-Cola, czyli to, co wypijacie pomiędzy posiłkami, to również może być przekąska i to również może być podjadanie. O ile sama definicja podjadania jest dosyć prosta i tutaj myślę, nie musimy się dłużej nad tym rozwodzić, tak warto chwilę dłużej zatrzymać się nad tym, dlaczego w ogóle podjadamy. Pierwsza z przyczyn to może być po prostu źle zbilansowana dieta i nieprawidłowe nawyki żywieniowe. Taki nawyk żywieniowy, który może wpływać na to, że więcej podjadacie, to na przykład to, że nie jecie śniadania albo w ogóle pomijacie posiłki w pierwszej części dnia. Nasz organizm jest bardzo, bardzo mądry i jeżeli przez pierwszą połowę dnia nie jemy nic, albo jemy bardzo mało, albo wlejemy w siebie tylko kawę, to to jest bardzo naturalne, że w tej drugiej połowie dnia, a najczęściej pod wieczór, ten sam organizm domaga się tego, abyśmy te straty energii uzupełnili. Wtedy w drugiej połowie dnia zjadamy obiad, zjadamy kolację i już pomiędzy tym obiadem a kolacją, ale częściej jednak po kolacji, odzywa się taki głos, który mówi: w sumie dzisiaj nie tak dużo zjedliśmy, potrzebuję zjeść coś jeszcze. Wtedy sięgamy po orzeszki, po owoce, po jakiś sok, po ciasteczka I chcąc nie chcąc, tych przekąsek też się trochę nazbiera. Jeśli z kolei nasza dieta jest źle zbilansowana, to znaczy brakuje w niej białek, brakuje tłuszczów, brakuje węglowodanów i tutaj mam na myśli takie restrykcyjne sposoby żywienia, które w jakiś sposób któryś z tych makroskładników ograniczają, to też będziemy podjadać i to z automatu takie przekąski, które uzupełnią nam te brakujące składniki w organizmie. Kolejna przyczyna podjadania to jedzenie emocjonalne i a propos jedzenia emocjonalnego, macie już tutaj u mnie dwa odcinki podcastu na ten temat, więc do nich odsyłam, bo tutaj i nasze dzieciństwo może mieć wpływ na to, że podjadamy i nie umiemy sobie z tym poradzić, i stres, który nam na co dzień towarzyszy, też może mieć na to wpływ. Szerzej mówię o tym właśnie w trzecim i czwartym odcinku podcastu, więc do nich Was tutaj odsyłam. No i trzecia taka przyczyna podjadania to po prostu nuda. Nuda i takie pokusy żywieniowe, z którymi spotykamy się na co dzień. Kiedy jemy z nudów? Ano na przykład wtedy, kiedy oglądacie film, włączacie film i z automatu musicie sobie wziąć do niego popcorn, musicie wziąć sobie do niego chipsy. Nie jesteście w stanie po prostu oglądać filmu bez żadnych przekąsek. Co do pokus żywieniowych, mam tutaj na myśli taką żywność, która atrakcyjnie wygląda i od razu jak na nią patrzymy, czujemy głód, ale głód taki emocjonalny, a nie ten fizjologiczny. Na przykład jesteśmy w sklepie, jesteśmy na zakupach i widzimy, jak pani na dziale z pieczywem dokłada takie piękne, dopiero co świeżo wypieczone, jeszcze cieplutkie ciastka. Albo wchodzimy na stację benzynową, kręcą się hot dogi, czuć zapach tego mięsa i też jest większa szansa, że chcąc nie chcąc, płacąc za paliwo, tego hot doga dobierzemy. Więc tych przyczyn, jak widzicie, trochę jest i zawsze, jeśli chodzi o to, jak sobie radzić z jakimś problemem, najważniejsze jest to, żeby ustalić przyczynę, bo jak znamy przyczynę, to naprawdę łatwiej jest nam potem znaleźć rozwiązania, jak nad tym podjadaniem czy też innym problemem zapanować. No ale do konkretów, czy są jakieś takie rady ogólne, które można zastosować, żeby podjadać mniej? Oczywiście, że są i zaraz Wam tutaj kilka słów o nich opowiem. Chciałabym jednak zaznaczyć, że przy takiej współpracy z dietetykiem oczywistym jest, że inaczej będziemy pracować z osobą, która podjada, dlatego że w pierwszej części dnia nie zjada tych kalorii, a zjada wszystko po południu i wieczorem, a inaczej będziemy pracować z osobą, która podjada z nudów. Dlatego tak ważne jest określenie i znalezienie tej przyczyny, bo wtedy możemy dopasować do siebie konkretne narzędzia. To, co warto dla siebie zrobić, żeby nie podjadać lub podjadać mniej, to Po pierwsze, jeść pełnowartościowe posiłki i zaplanować sobie swoje posiłki. Jeśli jesz na co dzień 3 posiłki, to zaplanuj sobie 3, jeśli 5, to 5. Pamiętajcie, że nie ma jednego uniwersalnego schematu posiłków. To zawsze dobieramy do konkretnej osoby. I kluczowa sprawa, jak zaplanujesz te posiłki, jak przygotujesz te posiłki, to trzeba te posiłki zjeść. Pomijanie posiłków, nawet jeśli leżą one przygotowane w lodówce czy w torbie, kończy się najczęściej tym, że zastępujemy je na szybko jakąś przekąską, a potem i tak te posiłki zjadamy. Jednak jeśli już masz przygotowany ten posiłek, wiesz, że jest twoja pora posiłku i masz taką świadomość, że aha, ja już mam to jedzenie, trzeba je tylko podgrzać albo trzeba je tylko wyjąć, będzie łatwiej uniknąć podjadania. Kiedy nie mamy takiej perspektywy na pełnowartościowy posiłek, to wtedy właśnie podjadamy takie drobiazgi, tłumacząc się czasem tym, że po prostu nie mieliśmy czasu zjeść nic konkretnego albo przygotować nic konkretnego. Druga kwestia, uczmy się uważności, uważności w jedzeniu, tego, żeby znaleźć ten czas na posiłek, nawet te 15 minut przerwy, kiedy jesteśmy w pracy, i w tym czasie nie oglądać telewizora, nie przeglądać internetu, tylko skupić się na tym posiłku. Zdaję sobie sprawę, że żyjemy w biegu i są takie zawody, kiedy spożywamy te posiłki w trakcie pracy, w aucie, kiedy spożywamy te posiłki gdzieś tam szybko na dyżurze, byleby coś w siebie wrzucić, żeby mieć energię. Jednak wtedy starajmy się uczyć tej uważności wtedy, kiedy możemy, w weekendy, kiedy nie jesteśmy w pracy, na wakacjach, na urlopie. Korzystajmy z tych okazji do uważnego jedzenia, bo to naprawdę daje nam benefity. Są badania, które pokazują, że skupianie uwagi w trakcie jedzenia na przeglądaniu social mediów, czy właśnie patrząc na film, powodują, że mózg nie jest w stanie prawidłowo odbierać wszystkich bodźców, które sygnalizują nam sytość i wtedy najczęściej też zjadamy większe porcje, bo ten sygnał sytości po posiłku jest opóźniony lub jest za słaby i nam się wydaje, że nie jesteśmy najedzeni, więc zaraz po obiedzie czy po kolacji sięgamy po dokładkę albo szukamy sobie przekąsek. Warto też po posiłku po prostu poczekać 10-15 minut, żeby ten sygnał sytości do nas dotarł, bo ja często słyszę na konsultacjach, że właśnie po obiedzie wskazujecie najczęściej ten obiad, że to jest taki posiłek, że zaraz po zjedzeniu obiadu macie ochotę na coś słodkiego. To może wynikać z różnych kwestii, Zwłaszcza jeżeli mamy zaburzenia w gospodarce węglowodanowej, ale ta ochota może po prostu wynikać z faktu, że nie dotarł do Was jeszcze sygnał sytości, więc warto to praktykować. Co też bardzo pomaga, mi pomaga też osobiście, ale pomaga też wielu moim podopiecznym, to po prostu nie kupowanie przekąsek i słodyczy na zapas, bo wtedy, kiedy koło tej szafki przechodzimy albo kiedy coś leży na widoku, istnieje dużo większa szansa, że będziemy podjadać. Kiedy masz ochotę na batonika, na loda, wyjdź na spacer, idź do sklepu, kup sobie tego batona, tego loda i zjedz go po drodze. Nie będzie kumulowania zapasów w domu i potrzeba zostanie zaspokojona, bo to znaczyło, jeżeli poszedłeś po to specjalnie na spacer, że faktycznie była na to duża ochota, a nie była to zachcianka tylko dlatego, że to leży w szafce. Jeśli planujesz jakieś spotkanie ze znajomymi i wiesz, że te przekąski będą potrzebne, to też kupuj je po prostu przed tym spotkaniem, zamiast kupować paczkę ciastek co tydzień czy co kilka dni chipsy, żeby coś w razie czego było w szafce, bo może akurat ktoś przyjdzie. Twoi znajomi na pewno nie odwiedzają cię dla tych przekąsek, więc jeśli nawet ktoś do ciebie do domu przyjdzie, a ty akurat nie będziesz miał ciastek czy paluszków, bo to będzie niezapowiedziana wizyta, to uwierz mi, że nic się złego nie wydarzy. Nie warto też chodzić głodnym na zakupy, bo wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że nakupujemy właśnie takich przekąsek po prostu pod wpływem chwili, bo akurat w tym momencie jesteśmy głodni. I jeszcze jedna rada, jeśli poza domem poczujecie głód, ale naprawdę taki głód fizjologiczny, że czujecie, że musicie coś zjeść, bo poprzedni posiłek już był jakiś czas temu, to najlepiej też wybrać coś, co stanowi samodzielny, pełny posiłek, niż przekąski w postaci właśnie ciasteczek, orzeszków czy kabanosów. W sklepach już jest naprawdę bardzo fajny wybór takich gotowych posiłków, gotowych dań, jakichś zup czy sałatek i też jest jedna sieć sklepów, w której nawet Wam te posiłki podgrzeją, więc nie ma problemu, żeby taki pełnowartościowy posiłek zjeść. Dajcie znać mi koniecznie w komentarzach, czy Wy może macie jakieś takie sposoby na podjadanie, których być może ja tutaj nie wymieniłam. Dziękuję Wam bardzo za to, że słuchaliście, że jesteście, że wspieracie. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!